20. gospodarka świata, tak się mówi o gospodarce Polski, a na pewno zasługi tutaj także ma biznes, ten właśnie prywatny, trochę mniejszy, choć wcale nie mały, patrząc na to, o czym rozmawiać my będziemy i o firmie, którą pan Janusz Musioł reprezentuje, a więc firma MARKO. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
To proszę powiedzieć, pan ponad 30 lat jest na rynku, funkcjonuje jako właśnie ten biznes.
Tak, 34 lata.
Zmieniło się bardzo dużo, patrząc w ogóle na ostatnie lata, co mówiąc na 3 dekady.
Pani pozwoli, że wrócę do tego, co było 36 lat temu, kiedy po prostu nagle wszystko się zaczęło sprzedawać. Zajmowałem się zupełnie kiedyś czymś innym, branżą artystyczną, a potem nagle zacząłem zajmować się handlem. Zacząłem od łóżka polowego, teraz prowadzimy firmę, która jest jedną z większych w naszej branży, czyli artykułów dla dzieci i niemowląt w Polsce i można powiedzieć jedyną w Europie, która zgromadziła tak zacne portfolio w swojej sprzedaży.
Proszę powiedzieć, bo ta branża też się zmienia. To, co było kiedyś dla dzieci, a to, co jest teraz, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo przewożenia dzieci, w ogóle transportu, czy czegokolwiek innego, co związane jest z dzieckiem, no to jest chyba przepaść.
Tak, teraz mi się przypomniała mi się sytuacja, bo jestem w tak zwanej procesie sukcesji i córkę woziłem w maluchu w tak zwanej gondoli na tylnym siedzeniu. Teraz to jest nie do pomyślenia. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem lidera na rynku fotelików samochodowych, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Zresztą to jest nasze takie motto, żeby wprowadzać produkty nie tyle bezpieczne, co gwarantujące bezpieczeństwo dzieciom, innowacyjność i edukację.
Proszę powiedzieć, jak sobie ten polski biznes radzi? Pan z perspektywy czasu też, ze swojej perspektywy, jak pan patrzy, my potrafimy być takim biznesem, który może konkurować właśnie z biznesem niemieckim, francuskim czy innych europejskich krajów?
Zdecydowanie tak. Uważam, że my jesteśmy bardziej prężni, bardziej szybko się adaptujemy do warunków, które nas dotyczą, natomiast biznesy stare, zachodnie są nieco skostniałe. Tak mi się wydaje. Natomiast rzeczywiście dotknęła Pani bardzo ciekawego tematu, bo dzietność w Polsce spada. Jest ona mniejsza o 20% liczba urodzeń w stosunku do 2 lat wcześniej, więc jest to duży challenge z nami, żeby utrzymać się na rynku w tej samej kondycji finansowej.
Bo demografia wpływa bezpośrednio na państwa sprzedaż, to jest jasne, ale w ogóle wpływa na całą gospodarkę danego kraju i to chyba też wyzwanie dla, nie wiem, czy rządów, no chyba dla nas wszystkich.
Dokładnie tak. Tak, dla nas wszystkich, natomiast my jako Dystrybutorzy produktów dla niemowląt dostrzegamy to już teraz jako pierwsi i to dotknie cały rynek w terminie późniejszym. Żłobki, przedszkola, szkoły.
Pana przedmówcy tutaj na tych gorących krzesłach mówili o tym, że biznes potrzebuje przewidywalności, potrzebuje stabilności, a patrząc na ostatnie lata, to tak ciężko. Mam tu na myśli chociażby te aspekty prawne.
Tak, to jest karuzela ciągle wydarzeń, które nas często bardzo zaskakują i nie dają nam poczucia bezpieczeństwa.
I to jest największe wyzwanie dla polskiego biznesu?
Z mojej strony nie.
A co jest wyzwaniem?
Dzietność <laughs> to w mojej branży.
Dzietność, to tak, to jest jedno, to wyzwanie chyba dla nas wszystkich, ale na przykład, nie wiem, czy sytuacja geopolityczna, ten kryzys, który obserwujemy, uspokojenie trochę tego wszystkiego, co dzieje się w polityce.
Tak, zgadza się. Znaczna część biznesu tego naszego to była Europa Wschodnia, która po agresji niestety została odcięta i to trzeba było czymś nadrobić. Tak, niepokój powoduje to, że rodzic troszkę nie wydaje pieniędzy na dzieci, bo jakby oszczędza pieniądze na wszelki wypadek.
Obserwujemy to wszyscy, mamy nadzieję, że niebawem ta sytuacja, trzymajmy za to kciuki, się skończy. Bardzo dziękuję za wizytę na gorących krzesłach. Pan Janusz Musioł i firma MARKO. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.